Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Chciałabym Wam pozdrowić bardzo serdecznie w nowym roku szkolnym 4 września, kiedy zaczyna się rozpoczęcie nowego roku szkolnego i to będę nagrywała odcinkowo filmy, ponieważ ostatnio, jakiś czas temu nagrałam film o czterech siostrach duchowych, tych świętych, trochę opowiedziałam. Można cofnąć, to będą cztery siostry duchowe, a dzisiaj chciałabym zacząć pojedynczo trochę więcej opisać, opowiedzieć o nich, jak to jest, jak one, czym się zajmowały i jaką rolę pełniły w swoim życiu i też trochę będzie, kto to jest misjonarz, czy też misjonarka, bo właśnie na ten temat. Więc serdecznie zapraszam ze mną do obejrzenia właśnie tych jakby wzięcia udziału w takiej też ewangelizacji, zwłaszcza katechetów w szkole. Zapraszam, chciałam bardzo serdecznie zaprosić, aby też w ramach nauczania religii w szkołach podjęli tą działalność taką, żeby włączyli w swoją naukę tych czterech sióstr. Więc serdecznie zapraszam, ponieważ zaczniemy od tej, która pierwsza się pojawiła na świecie i później zobaczymy, jak ciekawie to Opatrzność Boża ułożyła. Więc była nią, to niedawno została wyniesiona na ołtarz, błogosławiona Paulina Jaricot jest tu z nami. Urodziła się w 1799, zmarła w 1862 roku. Więc dopiero później była Tereska od Dzieciątka Jezus, figurę mamy. Więc jako pierwsza była Paulinka Jaricot. I ciekawa sprawa. Jak wiemy wszyscy, ona założyła żywy różaniec, czyli to jest modlitwa.
Modlitwa, czyli już wiemy, już samo to można pomyśleć, że na pierwszym miejscu jest bardzo ważna modlitwa. Bez modlitwy nic nie wyjdzie w życiu, jak każdy z nas wie. Czyli tu już Opatrzność Boża dobrze wiedziała, co robi, żeby właśnie stworzyć taką Paulinkę we Francji, w Lyonie żyła, urodziła się. Też zapraszam taką do nabycia, można nabyć przez papieskie dzieła misyjne w Warszawie. Na pewno myślę, że mają dzieło Rozkrzewiania Wiary, taka mała książeczka Pauliny Jaricot, gdzie właśnie można się o niej dowiedzieć. Jej życiorys, jak żyła. I ona też zawsze właśnie jak dorosła już, pragnęła też wyjechać na misję. Jako pierwsza chciała być misjonarką. Ale krótko powiem, właśnie miała brata, który na imię miał Fileas. I właśnie ten brat, kiedy został kapłanem, powiedział: nie Paulinko, ty zostaniesz tu i będziesz tu pomagać, a ja pojadę na misję do Chin. I właśnie tak też się stało. Jej brat został misjonarzem w Chinach, a ona zastanawiała się, jak właśnie pomóc tam. I ponieważ pracowała w fabryce jedwabiu, gdzie dawniej fabryce kobiety, po kilka kobiet, jak to dbały o właśnie w takich fabrykach pracowały, no wpadła na pomysł, żeby na początek chociaż 5 koleżanek się znalazło i każda mogła odmówić dziesiątkę różańca. I tak właśnie, żeby w ten sposób był różaniec cały. Za właśnie na misjach, dla misjonarzy. I tak to właśnie się zaczęło rozciągać, że spotykały się w domu i zaczęły odmawiać. I też czasami u siebie. U jednej koleżanki przy herbatce, takim ciastku. Przy tej okazji odmawiały różaniec. Cały. Pięć koleżanek. Jak 5 dziesiątek mamy.
I ten różaniec zaczął się tak rozpowszechniać. I coraz więcej dołączało koleżanek, 10 i później było tak, że 5, 10 i 15 i tak aż po dzień dzisiejszy właśnie to dzieło trwa, że mamy w parafiach powstał żywy różaniec. Właśnie to ona, od Paulinki Błogosławionej Jaricot, która właśnie to dzieło to różańcowe założyła i ofiarowywała, co miała. Później wymyśliła, żeby tam był pieniądz chyba 1 su, jakiś małą ofiarkę składać na misję. I to właśnie w ten sposób. Także widzimy, jak opatrzność Boża działa, że najpierw była Paulinka, która wymyśliła różaniec, a różaniec to modlitwa. Nie możemy o tym zapomnieć, że bez modlitwy nic nie wyjdzie, jeżeli nie będziemy się modlić. Modlitwa jest na początku. Dlatego bardzo ważne jest, żeby jednak, chciałabym bardzo serdecznie zachęcić do, żeby jednak ta błogosławiona Paulina Jaricot mogli poznać młodzi ludzie w szkołach, zwłaszcza na katechezie. Też mam tu taki obrazek, gdzie właśnie założyła, później ona jest też założycielką rozkrzewiania wiary, czyli do rozkrzewiania wiary należą ci, nie tylko w żywym różańcu są, ale i każdy, kto jest w kościele, czyli dorośli. Wszyscy ochrzczeni, dorośli, będący w kościele. Więc przepraszam. Najpierw założyła rozkrzewiania wiary, żeby zebrać dorosłych, a później została założycielką w 1800, 2 lata później, założyła żywy różaniec. Ale najpierw, żeby to jakoś dzieło mogło zaistnieć, Bo 100 lat później, jak papież się dowiedział, to uznał to dzieło jako papieskie. Najpierw było w 1822 roku dzieło misyjne Rozkrzewiania Wiary, a 100 lat później jako papieskie. W 1826 założyła Żywy Różaniec. Została beatyfikowana 22 maja rok temu w Lyonie we Francji. Bardzo ważne jest, żeby jednak pamiętajmy, jeżeli ona, Paulinka Jaricot, założyła Żywy Różaniec jako pierwsza, to jest modlitwa. I żeby dalej wejść, i zobaczcie, została błogosławioną. I nie była nigdzie na misjach. Wystarczyło, że po prostu pomagała misjonarzowi, właśnie swemu bratu, który wyjechał do Chin. I to też dla Boga, Pan Bóg zobaczył, Opatrzność Boża tak sprawiła, tu pokazała już przez Paulinkę. Misjonarz to nie jest ten, który wyjechał, czy misjonarka. Bardzo często spotykam się, czy byłaś, czy byłeś gdzieś na misjach. To jest trochę takie, można powiedzieć, taka niepoważne pytanie, bo pamiętajmy, że Tereskę, którą dobrze każdy zna od Dzieciątka Jezus, której też nigdy też pragnęła, jako druga będzie w kolejce i też była chorowita. Wszystkie cztery siostry, których opowiadałam, Paulinka, Tereska, później Karolina Kózkówna, Faustynka, jednak nie były nigdzie na misjach, a w jakiś sposób zaistniały po śmierci. Paulinka, przypominam, przez modlitwę, gdzie bardzo ważna jest, gdzie też Teresa od Jezusa w swojej twierdzy wewnętrznej wyraźnie na samym początku zaznacza 7 mieszkań, jest na początku modlitwa. Dopiero później są inne mieszkania, ale najpierw jest modlitwa. Myślę, że to jest trochę do przemyślenia, bo mówić Tak, o tak, to jest jedno, ale uświadomić sobie tu, to jest druga sprawa, bo to jest łaska Boża, świadomość. Jeżeli uświadomisz sobie dzięki łasce Bożej, jak bardzo w życiu jest modlitwa, ty będziesz wdzięczna Bogu i będziesz się modlić jak najwięcej. Jak wiele od modlitwy zależy. Tereska wpadła na pomysł, żeby być w Kościele miłością. W sercu Kościoła będę miłością. Z hymnu świętego Pawła. Czyli modlitwa miłość. Czyli i teraz zobaczcie, jak pięknie będzie się układało. Jeśli nie będziemy się modlić, nie będzie tej miłości. Bo skąd miłość ma się wziąć, jak nie z modlitwy? Tylko z modlitwy może przyjść miłość. Karolina Kózkówna, błogosławiona Karolina Kózkówna też tu jest. Czystość. I później Faustynka, miłosierdzie na koniec. Ale dzisiaj Wam zostawiam w tym filmiku z błogosławioną Paulinką Jaricot, żebyście tak pobyli z nią i bliżej się z nią zapoznali. Jak właśnie ona to dzieło zaczęła, nie będąc nigdzie na misjach. Każdy ochrzczony, powtarzam, jest już posłany od małego dziecka w jakiś sposób, tylko musi to odkryć. I to nie jest powiedziane, że musi wziąć do biskupa czy gdzieś i od razu polecieć na misję. To pamiętajmy, że misje rodzą się w sercu. Dopiero kiedy poznasz Pana Jezusa i Go posiądziesz, pokochasz, to On ci zrodzi tę misję, że nie będziesz chciał daleko lecieć, a będąc tu, na miejscu, zobaczysz, że jesteś na misjach. Tylko wpuść Pana Jezusa do swego serca przez modlitwę.
Zacznijmy od modlitwy z Paulinką Jaricot. Do tego serdecznie z Nowym Rokiem bardzo Was serdecznie zapraszam, abyście się właśnie zapoznali, aby Paulinka Jaricot była taką Waszą szczególną patronką modlitwy. Modlitwy, różaniec i żeby dalej Was poprowadziła. Życzę Wam owoców Ducha Świętego na ten właśnie nowy, cały nowy rok szkolny. Abyście właśnie z nią się zapoznali i serdecznie zapraszam do kolejnego odcinka zobaczymy, może za parę dni o następnej siostrze duchowej. Więc skoro Paulinko Jaricot, miej w opiece nas wszystkich i wspieraj nas, pomagaj, wstawiaj się za nami u Maryi Niepokalanej przez różaniec. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Błogosławiona Paulinko Jaricot, módl się za nami. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech nas Pani... Te filmiki będę właśnie nagrywała z oratorium misyjnego, bo to są właśnie takie dla życia, dla nauki i dla tego dzieła właśnie, abyśmy mogli dalej je pociągnąć. Więc Paulinko Jaricot, miej nas, Was, niech wspiera Was i będzie Waszą siostrą duchową. Niech nas Pan Bóg błogosławi na te dzieło dla nas wszystkich. I Pan Jezus z Taizé, z Francji, Niech wszystkich ma w opiece. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Szczęść Boże. Pozdrawiam. I zapraszam ponownie.